Hej, hej, witam wszystkich ponownie w Wiedźminie trzy. Jeżeli ktoś cokolwiek do tej pory przegapił, to przypominam, tam na górze są karty, można sobie playlistę całą znaleźć bez problemów. A mówię o tym tak często, bo to jest nowość i no może wam się akurat przydać. Ja osobiście dużo bardziej lubię te karty niż, niż adnotacje, które do tej pory były używane w YouTubie. Bo te adnotacje, jeżeli mam być szczery, strasznie były upierdliwe, ludzie robili to na pół ekranu czasami. Oho. Co my tu mamy? Jakieś bestie. A nie, to nie bestie. Mam kłen rozłożony, więc
Należy teraz do mnie.
strasznie ich szybko kładę tu. No ale nie będziemy się tym przejmować <clears throat> za bardzo. Skutek jest jak najbardziej pozytywny. Dezerterzy to z, albo z, z temerskiej, albo z nilfgaardzkiej armii. I tacy, i tacy nam się tu trafiają. Jeden z moich większych problemów to sprzęt, który mi się psuje. Cholera. Od czasu do czasu znajdę części, które mogę użyć do naprawy, ale nie zawsze. Co my tu mamy? Pewnie parę rzeczy, które moglibyśmy sobie zebrać. Proszek alchemików, skarby, znoszona skóra, erwelusy. Co to jest? Dobra, ciągle zapominam o używaniu tych petard, które sobie zrobiłem. Odwar z katakana. O, to może być ciekawe. Jeszcze coś tu zostało? Dobra. <clears throat> Sprawdźmy sobie, co to jest ten odwar. Na to by trzeba od razu zajrzeć do alchemii. Odwary to są takie mikstury, które bardzo długo działają. Kartacz? Nie, nie, zaraz. Oleje. Odwary. Odwar z Ekimy plus sto procent zatrucia eliksirami. Co to jest? Zadawanie obrażeń regeneruje żywotność. Nieźle. To trzeba by tutaj mutagen znaleźć. Odwar z katakana. Mutagen z katakana. Plus sto procent zatrucia. Zwiększa szanse na trafienia krytyczne. I to na tak długo. Nie wiem, co to znaczy plus sto procent zatrucia, no ale... Zmniejsza otrzymywane obrażenia, zależnie od obciążenia. Im mniejsze obciążenie, im lżejsza zbroja, tym mniejsze obrażenia. No okej. No takie właściwie jeszcze nic nie znalazłem takiego, co bym zobaczył i powiedział, wow, chciałbym to mieć. Chociaż to Ta rzecz, która leczy, leczy rany, kiedy zadajemy obrażenia, to może być przydatna sprawa. Coś tu jeszcze zostało? No, odejdź tak, ustaw się, żebyśmy to mogli zgarnąć. Dałoby radę? Chyba nie, może podejdę jeszcze z tej strony, będę cierpliwy. O, proszę. Butelka wody. Dobra, zerknijmy sobie na mapę i zastanówmy się. Most Płaczki, tam by trzeba bestię z Białego Sadu gdzieś się udać. Wiecie co, może bym zrobił to zadanie trochę, bo... Tak, udamy się tam. A, właściwie można usunąć po prostu. Jedźmy tak, jak nam znak pokazuje. Chodź, płotka, chodź. Yy, może warto by tam znowu z Nilfgaardczykami się zobaczyć, bo tam jest kowal, który potrafi zrobić fajne rzeczy. <clears throat> Yy, I będzie w stanie mi zrobić lepszy miecz. <clears throat> No i przepraszam. Ale to jest lepszy miecz stalowy, to właściwie nic nadzwyczajnego. No. Elegancko. Pomknijmy teraz tym szlakiem odrobinę szybciej. Oj, przepraszam.
Odpocznij.
Tych śliwek mnie chyba brzuch boli.
Jakaś kobieta się śliwek najadła.
Płotka nie tak szybko.
No dobra. Bardzo fajne jest to podróżowanie po szlakach.
Piekielnik żmijo
Cisza na morzu, cisza w komnacie.
Tam znowu są cała masa zleceń. Jest po prostu niewiarygodne, ile tych zleceń tu jest.
Odmieniec. Gospodarzu, to pole po drugiej stronie rzeki to czyje?
Tam pod lasem?
Wezimir.
Bojana z Klimku. Dobry z niego chłop.
Tak? Czymże?
Vesemir, Boże.
Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że kapitan nilfgaardzkiego obozu wie, gdzie szukać Yennefer.
A zła, że musimy mu upolować gryfa. A czego mógł chcieć w zamian od dwóch wiedźminów? No mów, co ustaliłeś?
Gryf porzucił leże. Trzeba zrobić wabik.
No i jak ci idzie?
Dowiedziałem się paru rzeczy. To samiec. Miał gniazdo w Lisim Borze. Nilfgaardczycy puścili je z dymem, ubili samicę, potłukli jaja i uznali, że załatwili sprawę.
Ha, zawsze to samo. Zamiast od razu posłać po fachowca, robią po swojemu. I jest tylko gorzej.
Mam już szakłak.
Nada się w sam raz. Silna woń.
Chyba smród.
Delikacik się znalazł. Zgniłe mięso, gnój, mocznik, zwykłe wiejskie zapachy. Pamiętasz, jak w Tretogorze polowaliśmy na śmietnisku na zeugla? Pół dnia się potem szorowałeś.
Pamiętam, wracasz do tego za każdym razem, jak się widzimy.
No dobra, wszystko gotowe. Daj tylko znać i bierzemy się do roboty.
Okej. <clears throat> Okay. W zasadzie
Nie ma co dłużej zwlekać. Chodź, rozejrzyjmy się, gdzie zastawić pułapkę.
Ja już mam swój typ. Po drugiej stronie rzeczki są takie pola i zagajnik. Dużo miejsca i nikt nie wejdzie nam w drogę.
Dobra, tam się widzimy.
a propos zeugla, mam dla was ciekawą opowieść. Któregoś razu Wiedźmin samotnie polował na tą bestię. To jest taka, takie stworzenie, które na ludzkich śmietliskach, takich jakichś w odpadach się lęgnie
Czego wam jeszcze trzeba?
i rozmraża, rozmnaża.
Macie coś ciekawego pod szynkwasem?
A zależy, czego szukacie.
Coś bym tu sprzedał.
Rzućcie okiem.
Może coś z tych śmieciuchów tutaj. Końska skóra, tylko to wszystko się przydaje gdzieś tam przy craftingu. Ale dobra, to można, to można sprzedać. Okej. Fiolka. To też sprzedajmy to. Niedźwiedzie skóry, to wszystko jest do rozłożenia na składniki. Ale ja potrzebuję kasy. No nie mam kasy, nie mam na naprawy i tak dalej, i tak dalej. Cholerny świecie. Może jakiś tani alkohol bym sobie kupił, żeby uzupełniać. A może nie. Masę mam tutaj różnych rzeczy. Z alkoholu też się nazbierało. Więc będzie można go... O, mam grom. A co on tu robi? Zwiększa siłę ataku. Ale kiedy ja? Czy ja go zrobiłem? Ta tutaj nie kupi, to by trzeba znaleźć kowala. Okej.
Bywaj.
Dobra. Spróbujmy sobie ten grom gdzieś tutaj dać, skoro już go mamy. Może się przyda. Gdzieś w walce, tym bardziej, że ja mam takie umiejętności, które powodują, że jak jestem zatruty... Gdzież jest ten grom? A tu. Jak jestem zatruty, to mam lepszy refleks, o tak, w skrócie mówiąc. Jakaś kobieta zaczęła krzyczeć. Mam nadzieję, że to nie na mój widok. Ej, płotka. Więc polował na zeugla Wiedźmin gdzieś w jakimś śmietnisku. To szkaradne stworzenie strasznie ma zaraźliwe... O, może jeszcze coś u tego sprzedamy.
Jak ugryzie kogoś zębiskami, no to kurde, gangrena od razu. Sami rozumiecie, jeżeli to na śmietnisku żyje.
Rzucę okiem.
Może tu się da coś opchnąć. Jakieś stare miecze. Trzy korony, cholerny świat. Przypuszczam, że lepiej to bym sprzedał. No, proszę. Waleński długi miecz. Trochę lepszy niż to, co ja mam. Czyżby? Tego nie sprzedam. Można by narzędzia kowalskie kupić. Eee, kiepski interes, co? Dobra, wyjdźmy stąd. Ja się cały czas zastanawiam, czy lepiej rozbierać przedmioty, czy lepiej sprzedawać, ale na razie to grosze, straszne grosze jest warte.
Uważaj na siebie.
Eee, co my tu mamy? trzydzieści, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, czterdzieści dwa. No lepszy, trochę lepszy, nie? Tylko że uszkodzony. No ale ten jeszcze bardziej uszkodzony. Dobra, mamy teraz te proste narzędzia. I to też naprawimy trochę. Elegancko. Nie zmniejsza obrażeń. Jest cacy. Ten brzeszczot z Vicovaro. Czy ja go sam zrobiłem, czy gdzieś go znalazłem? Już nie pamiętam. Co za dużo czasu mi zajmuje dumanie i nie poruszam się do przodu. Ja wiem, ja sobie tak lubię połazić, posłuchać tych ludzi, bo to zawsze daje powód do namysłu. Jeszcze sobie sprawdzimy. O, daleko nie mam.
Mówisz świeczce? Gdyś jeszcze położyła.
Ciekawe, czy to teraz przyjdzie mi się zmierzyć z gryfem. Trochę nie mam kuszy, kusza by się przydała. Gryf to jednak latać lubi.
Rzeczka, złote kłosy, urocze miejsce i w sam raz na zasadzkę.
Innego bym nie wybrał. To jak, gotowy?
Zaczynajmy. Dobry wiatr wieje, zapach przynęty szybko się rozniesie.
No, teraz pozostaje tylko zaczekać. Chodź, przycupniemy tam w cieniu między brzuskami.
To przycupnijmy.
Powiedz, co zrobisz, jak już znajdziemy Yennefer? Masz na oku jakieś zlecenie?
Nie, jadę do Kaer Morhen.
Trochę wcześnie na zimowanie.
Tak, do śniegów daleko i to mnie martwi. Podobno na wschodzie Nilfgaard już przekroczył Pontar, czyli są tydzień marszu od Kaer Morhen. Jeśli tam trafią, zanim zasypie przełęcze, trzeba zatrzeć ślady, ukryć nasze ścieżki.
A przy okazji zimowania przyjeżdżasz w tym roku?
A, może. Może w towarzystwie.
Mm. Oczywiście Geralt liczy na to, że znowu się z Yennefer spiknie. Nieszczęśliwie zakochany łobuz. Jest i gryf.
Słyszysz, musi być gdzieś niedaleko. Chodź, przywitamy się.
Czekaj.
Powiedz, że kuszę dostałem. O, tak.
Kusza?
Wygrałem w karty, jak cię nie było. Może się przydać.
Okej.
Wiedźmin z kuszą? To nie wbrew tradycji?
Dość gadania. Mamy gryfa do ubicia.
Tradycji się z... O. Wow, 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 wow. No dobra. Chyba przydałoby się właśnie wyposażyć. Mam kuszę. Tylko jak to cholera użyć? Może się to... Dobra. Grom. O. Uciekł. Kurde, atakuje pazurami. Cwaniak. Dobra, spokojnie.
Nie daj mu uciec!
Muszę sobie sprawdzić bez tej kuszy to. Tam poleci. Dobra, wyśledzimy go. Zdecydowanie muszę sobie sprawdzić, jak się cholera tą kuszą strzela. Na kontrolerze bym wiedział, to jest właśnie problem. Dobra, ja sobie to sprawdzę najlepiej. Może być cholera potrzebne. No jestem. Trochę musiałem pokombinować, jeśli mam być szczery. Udało mi się tą kuszę przynajmniej wydobyć, ale brakuje mi klawisza, który otwiera te, na klawiaturze, który otwiera koło dostępu do różnych przedmiotów.
Okej. Jest załatwione. Muszę się jeszcze przyjrzeć. Na, na kontrolerze wiem, jak to przełączyć, na klawiaturze nie bardzo. Musiałem kontroler włączyć, żeby...
Nieźle, nieźle. Chociaż parę rzeczy mógłbyś poprawić.
Człowiek uczy się całe życie.
Ale nie Wiedźmin, bo inaczej żyje bardzo krótko. No, ale o tym później. Zanieś łeb gryfa czarnym, a ja przyszykuję konie. Widzimy się w karczmie.
No dobra. Padł szkaradnik. Pióra, jajo, mutagen, o. Trofeum pewnie będzie wymagało odrżnięcia tutaj tego łba. Ich. Okrutna robota. Już bez głowy się ostał. Ale to wina ludzi. Się cholera przyczepili do niewinnego stworzenia. No dobra, mamy kusze, mamy petardy, no. Wiem, jak używać te przedmioty, ale nie wiem, jak ich przełączać. Jeszcze sobie, jeszcze sobie poszperam. Co my tu mamy? dziesięć procent szansy na odcięcie kończyny. No, okej. Jak tam moja... moje umiejętności? Mamy jeszcze jeden mutagen. Oba takie same. Z plus sto pięćdziesiąt życia. Nic tutaj więcej nie znajdę. To są fajne umiejętności. Jeszcze swoją drogą nie wiem, jaki to mam pancerz. Czy to jest... A, lekka zbroja. Wzmocniona. Wzmocniona. Wzmocniona, ale czy to jest lekka wzmocniona, czy to jest średni? Czy to jest... Załóżmy, że wzmocniona to jest, to jest średni. Co wy na to? Najchętniej bym używał lekkiej zbroi, bo tam trafienia krytyczne i tak dalej. Z unikami radzę sobie nie najgorzej.
Wolniej.
To co? Jeszcze sobie pomedytuję. Tak, krótko, z godzinkę. Żeby uzupełnić eliksiry. Okej. Sprawdźmy. Te alkohole chyba są tutaj. Butelka wody. Zostało niewiele mi zostało tych alkoholi, co? Ale grunt, że alkohole uzupełnione. Możemy jechać, oddać. A nie był to jakiś ciężki pojedynek, co? Wystarczyło parę uników. Parę strzałów z kuszy. Swoją drogą, strzelanie z kuszy można... O, co to za... Ogier. Siwek całkiem. Um, strzelanie z kuszy.
Medalion drży to miejsce mocy.
O, miejsce mocy. Trzeba uważać, bo tu zaraz pewnie jakaś szkarada wyskoczy. O, jaskółcze ziele, wronie oko. Kurde, level siódmy, ale jest na zielono, więc... Okej. Chyba załatwiony, co? Tylko nie wiem gdzie... Nie wiem gdzie tu gdzieś tu zginął, ale... No mniejsza z tym. Najważniejsze, że punkt umiejętności jest, nie? Moc znaku Igni została zwiększona, ale to chyba tymczasowo tylko. Dobra, mamy jeden punkt więcej. Kusi, żeby inwestować jeszcze w tą chemię. Okej. Ważenie mikstur. Też tu nie wiem, w które znaki iść. E, dobra, zróbmy tak. Tu wydajmy. Tylko że jeszcze i tak e, głupio zrobiłem. Nie mam odblokowanego, to dopiero na czwartym poziomie, ale to lada moment. Trochę zmarnowałem ten punkt wstępnie, ale... No, tu nie wejdę. Przynajmniej nie teraz. Ale tu mamy kolejne miejsce, które warto odwiedzić. Ja je odwiedzę, bo... Bo eksplorator ze mnie pierwszej wody.
Chyba lepiej na pieszo. Tym bardziej, że tu nic złego z, z... nie ma chyba. No, popatrzcie. Nic tu nie ma. Cmentarz. Może to jest coś pod ziemią, co? To by mogło mieć sens, bo tu kompletnie nic nie widzę. No a tu droga tylko. Tylko tam nie przejdę na razie.
Medalion drży. To miejsce mocy.
No właśnie, to już wiedziałem, że jest to miejsce mocy, ale przydałoby się wejść gdzieś do tej chałupy. Hmm, teraz na pewno nie przejdę. No może kiedy indziej, może kiedy indziej. Tak, to zdecydowanie jest pod spodem. Tu jest taka czerwona strzałka pod tym znakiem zapytania. Może kiedyś będzie okazja, żeby tam zajrzeć. Mniejsza z tym teraz.
Dalej, Płotka, dalej!
I teraz szybko pojedziemy sobie oddać to zadanie. No, powywieszani. Pewnie dezerterzy, co? Nie tu płotka, nie tu. Sprawdźmy, już się nauczyłem, jak przełączać. A, tabem się przełącza między celem aktywnym a... Dobra. Się, jakby pokażę wam coś.
Teraz wolno.
Tutaj jest takie coś. A. O, takie coś jest na kontrolerze. A niestety nie mam tego, na, nie potrafię tego znaleźć na myszce, bo tutaj można wybrać petardę i można wybrać kuszę. Hmm. I za cholerę z klawiatury nie mogę znaleźć dostępu do tego. A pewnie jak... Coś tam było fajnego? Nie. Pewnie jak wy obejrzycie ten odcinek, to ja już będę wiedział to wszystko, ale teraz jakoś...
Prawdziwy Wiedźmin. Nie uwierzyłbym, dużo nas tu pracy czeka.
Ćwiczcie, ćwiczcie.
Uuu.
No dobra.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
Raz na kwartał, czyli raz na co, cztery miesiące?
Co to jest do cholery?
Żyto!
Masz mnie za ślepca czy głupiego? To ziarno jest spleśniałe.
Nie, nie wiedziałem.
Czyli za głupiego. Cholera, nigdy się nie nauczycie. Kodeks wojskowy, paragraf drugi, ustęp trzeci. Za dostarczenie wadliwych dóbr piętnaście razów kańczugiem. Wykonać!
Nie, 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 na bogi, nie!
Facet się zachował przyzwoicie. Pamiętacie, nie? A jego tak wieśniak cham w konia zrobić chciał.
Czego?
Wywiązałem się z umowy, teraz twoja kolej. Gdzie pojechała Yennefer?
Do Wyzimy.
Czyli cały czas była dzień drogi stąd, pod moim nosem.
No.
Mogłeś powiedzieć.
Mogłem. Ale wtedy nie zabiłbyś gryfa. Coś za coś. Stój! Nie skończyliśmy rozmawiać. Masz, weź jeszcze to złoto. Żebyś nie czuł, że jesteś stratny.
Pewnie, że wezmę do licha. Zrobiłem robotę, za to się należy wynagrodzenie. No ten idzie. Nie no, serio, należy się chłopowi, no. Będę z wami szczery, no, skubaniec najpierw ten Nilfgaardczyk zażądał od niego mniej e, ziarna niż e, wynikałoby z przepisów wojennych, a ten mu jeszcze spleśniałe dostarczył. Dobra, dokąd tutaj? Trzeba by wrócić tu, ale może pojedziemy tak okrągłą drogą, co? Zahaczymy o te miejsca. Może nie będą zbyt e, trudne.
Do... Dość już!
Się tylko tłuką, ale nie wiem gdzie. Już mniejsza z tym. Nie mam jakichś sady- sadystycznych potrzeb, żeby patrzeć, jak baty zbiera chłopina.
Wolniej.
No, rzućmy okiem jeszcze na mapę. Hmm. Można by w pław pójść, chyba będzie szybciej, nie?
O ile mnie jakaś podwodna szkarada nie zeźre, bo to jednak woda. A tu utopce lubią się kręcić, ale chyba nie. Ale, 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 ale to następnym razem już. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Hej, hej.